Pokazuje nam mapkę wysypiska. Ale poszedł jak zły. Sąsiad, dawaj! Ej! Sąsiad! Właśnie, lecimy na tor. Ej! Co tu jest?
Co?
Co tu jest?
O, jedzie, kładę.
Przejeżdżamy przez to? Kurwa. Kuźwa. O, Rider! Żyjesz?
Żyjesz?
Kurde, no żyję, żyję.
A nie zepsuła się rączka?
Właśnie zepsuła.
O kurde. Ale pojeżdżony.
Patrzy się co robi, kurde, a nie tam.
Ale nie, bo kurczę, myślałem, że szybciej pojedzie.
Co?
Myślałem, że Konrad szybciej pojedzie.
To tu by trzeba było aż. Czekaj. O kurka.
A nie masz w domu jeszcze jednej?
A to nie dojedziesz do tego.
Tamten.
Czekaj, odpal maszynę. A, będzie na tym.
Dobra.
Nie, już wrzuć.
Muszę ciebie założyć.
Chodź, odwrócimy motor, może tam dojedziesz, jak jedynkę zapnie.
Nie no, tu da się wciskać sprzęgło przecież.
Linką.
No i jak ma sprzęgło, ma ten.
No ale sprzęgło jakbyś ustabilizował tak jak powinno być, to wciśniesz normalnie.
No ale no do, o, wciśniesz raz, a potem jak wciśniesz?
No.
No to i tak.
Nie da rady.
Weź wcale.
O kur... O.
<laughs> Pod sprzęgle.
Dobra, bez sprzęgła będziesz rzucał biegi.
Czekaj, daj. Daj to zaraz ten. Zaraz damy radę.
No nieźle.
Majster, dobrze, że się nagrało.
Łuta.
Słabo, słabo. Jak quadzisz chodzi.
Luksus.
Dobrze. Zryty projekt jest, kurde, to jest luks.
A no. I tak też.
No sąsiad, naprawiaj, naprawiaj.
No to ten dobry sąsiad.
O jest. Sąsiad przyhamował, ja też przyhamowałem, a on nie przyhamował.
On tak średnio mi pojedzie.
Siadaj.
Da się wciskać?
O nie.
O kurde.
No dobra, siadaj.
Dobra, czekaj, może jakoś będę jeździł.
Nie będziesz jeździł, teraz będziesz stał i się patrzył na nas. Tak się uważa.
Musisz jak odpalisz, to musisz dojechać tam. Do nich.
W którą stronę? Tam prosto od razu?
Tu jak wyjedziesz, to w lewo.
Coś tego bierze plecy.
Oni tam są.
O, dobra.
Robimy test. Też miałem taką sytuację na tym, na prabutach, że mi rączka. No, odpal. Jest już masz włączą.
No i gdzie?
Co?
No.
No luk, dobra.
Udała się. Sytuacja opanowana, także jakby ktoś by miał problem, to wiecie jak zrobić.
Ale patrz, nawet nie patrzył. Ale nawet patrz, nie patrzył we mnie, tylko wywalił we mnie jeszcze.
Nie, za mało gazu, bo tu mu... O, tam tędy, to by przejechał. No.
Ale nie, on mi wywalił w koło aż tylnie.
Jedziemy na ten.
Ej, kota oklinaj.
Co?
Kota oklinaj.
To zawracamy? Majster już popsuł.
Coś popsułem.
No, wywalił we mnie jeszcze na torze i tak jest.
Tak. Dzisiaj widzowie Konrad się wcielił w rolę prowadzącego kanał.
Kamerzysta.
Weź tam przyspoileruj trochę.
Kurde.
Jak okleinka ci się podoba, majster? Jeszcze trzeba to...
Jest luks, tylko jest trochę no pomylona.
Zrobię na
Zamiast to powinno być na przodzie, a to powinno być na tyle, ale no źle wyszło.
Czekaj, bo tu tam trzeba
A też, o, właśnie, panią wkurzony, bo się nie zgadamy.
To już koniec ogniska.
Aż kolano mnie rozbolało.
Kolano cię boli.
Weźcie ten dalej, postawcie do motoru.
Jak się nie patrzy, co się robi na torze, no to tak jest.
Nie będziemy wyhamować.
No. Tak.
Kto to miał tej benzyny?
No tu ten.
Masz tu setkę? Daj, majster.